Cześć, zapraszam Was na odcinek na temat legalnej jazdy na quadzie. Gdzie wolno Wam jeździć, jakie trzeba mieć uprawnienia, jak się do tego ubrać. Oglądajcie. Legalna jazda na quadzie, e, dla wielu z Was brzmi to abstrakcyjnie, natomiast tak się da.
But how?
Nie jest to łatwe, natomiast jest to możliwe. Po pierwsze, jakie trzeba mieć uprawnienia, żeby prowadzić quada? Mówimy o quadach dużych, nie o quadach dziecięcych, komunijnych, tak zwanych Chińczykach małych, bo ty, na, na temat tych quadów nie chciałbym się wypowiadać. Jeżeli chodzi o quady duże, to trzeba mieć zwykle prawo jazdy kategorii B, właściwie zawsze, ponieważ samochód, te quady są zarejestrowane na, jako ciągnik rolniczy lub jako pojazd samochodowy inny i tutaj prawo jazdy kategorii B upoważnia Was do tego, żeby prowadzić taki pojazd. Co więcej, żeby prowadzić legalnie pojazd, trzeba mieć tego quada zarejestrowanego. Nic nowego nie wymyśliłem, samo O C, uwaga, nie, poz-, nie pozwala Ci go prowadzić po terenach publicznych, po drogach publicznych. To mamy omówione, myślę, że jest to bardzo proste i jasne. Jeżeli chodzi o to, gdzie można się poruszać, to tutaj mamy szereg możliwości. Zaczynamy od dróg publicznych. Tutaj się nie naszalejemy, ponieważ, no wiecie, asfalt nie, asfalt nie jest idealnym polem manewru do quada. Każdy wolałby jeździć po polach, łąkach, lasach, grzęzawiskach i tak dalej. I tutaj rozważmy po kolei te wszystkie elementy, gdzie nam będzie wolno, a gdzie nas ktoś ciupagą przegoni i będzie miał rację, bo tak właśnie bywa.
Kurwa, nie posiudy, maj!
Chcesz legalnie pojeździć? Pierwsze co, nasuwa się tor motocrossowy, tor, gdzie jeżdżą motocykle, gdzie również mogą jeździć quady, tor offroadowy, gdzie jeżdżą terenówki, quady. Tam zwykle płacisz dwadzieścia, pięćdziesiąt, sto złotych, ile tam sobie życzy, e, dany właściciel i legalnie możesz sobie jeździć przez x czasu, gdy ten tor jest otwarty. Pięknie brzmi, jeździłem mnóstwo czasu po torach, no tak dobrze nie ma, ponieważ torów w Polsce jest niestety za mało. Chciałbym, każdy, każdy by sobie życzył, żeby ich było więcej, niestety jest ich jak na lekarstwo i naprawdę szukać ich ze świeczką. To mamy pierwszy legalny, pierwsze legalne miejsce. Drugie, po lesie. Czy wolno jeździć po lesie? Tak, wolno jeździć po lesie, tylko zależy jaki. Wolno jeździć po lesie, jeżeli jest twoim prywatnym lasem, to jak najbardziej możesz korzystać i eksplorować w rozsądnym zakresie. Można również jeździć po lesie, gdy jest droga leśna upubliczniona, przepraszam, udostępniona do ruchu kołowego. Takie miejsca też się znajdują, zwykle tam jest ograniczenie do trzydziestu na godzinę, więc nie będzie szaleństwa i też nie sugerowałbym tam robić szaleństwa, ale jak najbardziej jest to zgodne z prawem, z prawem i możecie tam się również poruszać. Bardzo często legalnie również można jechać, jeździć w okolicach rzeki. E, drogi, które są przy większych rzekach, e, udostępnione, nie są, nie ma tam zakazu poruszania się, natomiast uważ, uwaga, do koryta rzeki nie wolno ci wjechać, grozi mandatem. E, nie możesz również po tej rzece oficjalnie jeździć, natomiast poruszać się wzdłuż, może, wzdłuż jest jak najbardziej legalne. Jeszcze trzeba tutaj zwrócić na uwagę na wały, po wałach również nie, nie można się poruszać, chyba że są udostępnione do ruchu kołowego.
Ja szczerze powiedziawszy, wzdłuż wałów mógłbym przejechać prawie całą Polskę z paroma wyjątkami, gdzie trzeba się będzie zakręcić w prawo lub w lewo i tak też zresztą niedawno zrobiłem. Więc tak się da. Właśnie, posiadasz jakieś pola, posiadasz jakieś areały, może twoi koledzy mają, to po tych terenach drogami polnymi również możecie się przemieszczać. Czyli popatrz, ile tego, jakie są możliwości dla normalnego człowieka, znaczy, kto jest normalny, kto jeździ na quadzie, na pewno wszyscy, gdzie możesz legalnie się poruszać po y, tych miejscach terenowych. Ważnym elementem, gdzie legalnie możesz sobie powiedzieć, jeżeli naprawdę nie chcesz denerwować ludzi, bo pomimo, że nawet jednokrotnie możesz jeździć po danej drodze, danym terenie, to ludzie się denerwują i ciupaską ci tam gdzieś machają. Ten przysłowiowy góral, akurat na terenach podgórskich jesteśmy, więc tu powiem, tego ja osobiście bardzo nie lubię. Jak ja to zrobiłem, żeby móc legalnie jeździć? Przez długi okres czasu, przez parę dobrych lat ścigałem się w zawodach. Tam zawsze tor jest przygotowany, tor czy teren, yy, który ma obszar paru hektarów lub nawet yy, jedna trasa ma sto pięćdziesiąt kilometrów, co na bajach no, w tym momencie międzynarodowych się zdarzało. Czyli masz teren zabezpieczony, możesz się tam ścigać, nikt tam nie ma prawa ci nic powiedzieć, płacisz wpisowe i się bawisz przez ten dzień, weekend i tak dalej. Więc często ludzie, yy, ludzie mówią, i ja też to przeżyłem, że nie chcą jeździć, nie chcą wkurzać innych, to jest zrozumiałe, wolą jechać na zawody, wyszaleć się i za miesiąc czasu znowu jechać na zawody, znowu się wyszaleć i to im wystarcza. Bardzo rozsądne, jak najbardziej. W Polsce jest mnóstwo, to za dużo powiedziane, ale jest organizowane sporo rajdów w sezonie. Jeżeli chcesz się wyszaleć, to praktycznie nie będziesz miał miesiąca bez dwóch, trzech zawodów. Polska Liga T V, naj, po, największa liga obecnie, jeżeli chodzi o to, ilu startuje zawodników. Tam jest też rajd przeprawowo-wyścigowy, takie pomieszanie, prawda? Mamy Orlen Super Race, niesamowicie dobrze prosperujący, prosperujące zawody typu cross country, gdzie ścigamy się w kółku po terenie zwykle naturalnym, czas, czasem po torze, z dużą frekwencją, z dużymi prędkościami, bardzo dużą adrenaliną. Mamy rajdy Baja, troszeczkę niedocenione, ponieważ są to rajdy trudniejsze, tam się trzeba dużo lepiej przygotować, kwestia nawigacyjna i tak dalej, to w innym filmie. Co jeszcze mamy? Jeszcze mamy pojedyncze rajdy przeprawowe. To niestety troszeczkę w Polsce umarło, ale zdarzają się takie i są kontynuowane co roku, parę takich rajdów jest. Więc jeżeli chcesz sobie legalnie jeździć i nie patrzeć na ludzi z ciupagami, widłami i różnymi innymi dewocjonaliami, to jedź sobie na zawody i świetnie się baw. Mamy też kolejną możliwość, czyli tak zwane wyprawy. Wyprawy długie, gdzie można sobie narysować traka. Generalnie ciężko jest zrobić bez asfaltu. Asfalty muszą wchodzić w grę, jeżeli chodzi o Polskę, jeżeli chodzi o zagranicę. Jeżeli chodzi o Polskę, to powiem Wam tak. Po wielu krajach się woziłem i Polska jest jednym z najtrudniejszych terenów, gdzie można legalnie jeździć. Dużo łatwiej się to robi na południu Europy, w Afryce, bez dwóch zdań. Tam generalnie przeciwko kładom to praktycznie się No nic nie wydarzy. Jeżeli przez tydzień jedna osoba nam zwróci uwagę, że nie wiem, że jest nas za dużo, za bardzo hałasujemy, to jest maks. A w Polsce nie ma dnia, żebyśmy komuś nie naruszyli jego dobra i komfortu psychicznego. No i rozumiem dwie strony, bo tak to działa. No nie każdy lubi, jeżeli mu dziesięć quadów ryczących przeleci przed nosem, bo może to być uciążliwe. Zrozummy ich też. Wracając do wypraw zagranicznych, można sobie jechać do Grecji, do Bośni, do Chorwacji, e, gdzie jeszcze? Do Rumunii. Do Rumunii, uwaga, nie, nie do końca morza. Rumunia na przykład mm, oficjalnie nie pozwala wjeżdżać do lasu. Utarło się wśród offroadowców, od terenówek, crossów, quadów, że Rumunia jest zarąbista do orania. Otóż, mój drogi widzu, w Rumunii legalnie po lasach jeździć nie wolno. Drogi widzu, jak widzisz, jest wiele miejsc, wiele sposobów na legalne poruszanie się po drogach. Czy są to idealne rozwiązania? Idealnych rozwiązań nigdy nie znajdziesz, bo zawsze coś może się wydarzyć, natomiast możesz to robić. Niekoniecznie trzeba rozorać pół lasu i przejechać szesnaście szlaków, żeby, żeby mieć fajną zabawę. Bawmy się, korzystajmy mądrze, tak żeby nas dobrze postrzegali, żebyśmy mogli przemieszczać się, żebyśmy mogli spełniać swoją pasję. Jeżeli masz pytania, zapraszam Cię serdecznie. Pytaj w komentarzach, a jeżeli masz jakiekolwiek zapotrzebowanie na części, akcesoria, zapraszam do naszego sklepu ForQuad, gdzie na pewno któryś ze specjalistów Ci doradzi, a sklep forquad kropka p l jest czynny przez dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu i zobaczmy się na szlaku. Pozdrawiam, Paweł Samek.